Nowe przygody Bolka i Lolka. Wiklinowy potwór. Bolek i Lolek co roku okrągły miesiąc spędzali nad morzem. Codziennie wieczorem spacerowali wzdłuż brzegu, obserwując zachodzące słońce. Wyglądało jak wielka złota piłka wrzucona do wody. Wystarczyło wyciągnąć rękę, aby ją złapać. Tak mówił Bolek, a młodszy brat za każdym razem dawał się na to nabrać. Lubili też biegać, więc teraz spojrzeli jednocześnie w stronę wydm i ustawili się w jednej linii. To co, ścigamy się? Krzyknął Lolek. Kto pierwszy przy wydmie? Bolek nie dał się dwa razy prosić. Ruszyli biegiem w stronę piaskowej góry. Lolek sapał z wysiłku, nie miał szans przy długonogim bracie. Niespodziewanie starszy chłopiec w ostatniej chwili zwolnił i Lolek z szerokim uśmiechem pierwszy dopadł wydmy. Padł z okrzykiem radości i poklepał miejsce obok siebie, wzniecając obłok piasku. Bolek udawał, że z trudem chwyta powietrze. Nie było tak źle, prawda? Spytał z nadzieją Lolek. No pewnie, biegasz coraz lepiej, pochwalił go Bolek i rozciągnął się jak długi obłok młodszego brata. Potrafili tak leżeć, dopóki słońce nie schowa się za horyzontem. Tego wieczoru nie udało im się doczekać chwili, aż złota kula utonie w morzu. Niespodziewanie zza wydmy wyłonił się mały Piotrek, syn przyjaciół rodziców, z którymi spędzali wakacje. Patrzcie, patrzcie, zawołał, biegnąc co sił w nogach w stronę zdumionych braci. On się rusza. Kto znowu się rusza? Spytał Bolek, spoglądając porozumiewawczo na brata. Piotruś słynął z opowiadania niestworzonych historii. Trudno było w nie wierzyć, ale przy odrobinie dobrej woli dawało się ich wysłuchać. Wiklinowy potwór chodzi po plaży, świszczy i sapie, wydukał chłopczyk, oglądając się przez ramię. Miał tak przerażoną minę, że nawet Bolek odczuł lekki niepokój. To może nam go pokażesz, zaproponował Lolek. A jak mnie zje? Odparł drżącym głosem chłopczyk. Chodźmy zobaczyć, co to jest, zniecierpliwił się Bolek. Piotruś jest za mały, aby sobie poradzić z chodzącym, świszczącym i sapiącym wiklinowym potworem.
Ruszyli w stronę brzegu, trzymając się mocno za ręce. Plaża opustoszała. Nie było na niej ludzi, tylko wielkie kosze, niektóre przewrócone, inne ustawione równo jeden obok drugiego, jak klocki w za dużym kartonowym pudle, do którego dawno nikt nie zaglądał. Panował spokój, a ciszę przerwał tylko jednostajny szum fal rozbijających się miękko o brzeg. I gdzie jest ten wiklinowy potwór? Spytał Lolek, pochylając się nad Piotrusiem. Chciałbym zobaczyć, jak świszczy, sapie i spaceruje, dodał z śmiechem. Poczekaj, zaraz się ruszy, gdzieś tu musi być, wyszeptał chłopczyk. Trzeba tylko trochę poczekać, bo pewnie nas wyczuł i się przyczaił. Bolek usiadł na piachu i zrezygnowany spuścił głowę. Pokaż dokładnie, gdzie go widziałeś, poprosił małego chłopca. Tylko zastanów się dobrze. O, jest! Wrzasnął Piotruś. Tam, patrzcie, patrzcie! Nad brzegiem morza wzdłuż linii wody przesuwał się powoli odwrócony kosz. Trudno było go zauważyć w pierwszej chwili, bo wlókł się jak stuletni żółw. Na dodatek przypominał kraba, który nie może przekręcić się na brzuch. Nagle potwór podskoczył, zapiszczał i zapadła cisza. Lolek! On rzeczywiście istnieje! Zawołał Bolek. Chodźcie, zobaczymy z bliska wiklinowego potwora. Piotruś schował się za plecami Lolka i zacisnął mocno powieki. Złapał go za rękę i nie chciał puścić, tak bardzo się bał. No daj spokój, naprawdę, prosił go Lolek. Nie taki potwór straszny, jak go malują, dodał, przypominając sobie powiedzonko taty. Bolek zrobił kilka kroków w stronę przesuwającego się wiklinowego stwora. Gdy tylko ruszył przed siebie, kosz stanął w miejscu. Chłopiec zatrzymał się i zerknął przez ramię na brata. Zrobił kolejny krok, a kosz cofnął się przed nim gwałtownie. Widzisz, widzisz? Darł się Piotruś. To prawdziwy potwór. On cię widzi. Hej, potworze! Zawołał Bolek. Jeśli mnie widzisz, odezwij się. Kosz zawarczał cicho i podskoczył w miejscu. Dopiero teraz chłopiec poczuł się nieswojo.
A jeśli to jest prawdziwy potwór? Pomyślał chłopiec i wtedy kosz ruszył prosto na niego. Ratunku! Krzyknął Bolek i wyciągając długie nogi w trzech susach pokonał dzielącą go od chłopców przestrzeń. Nigdy w życiu tak szybko nie biegł. Co gorsza, potwór, słysząc jego krzyk, przyspieszył i Bolek z przerażeniem zerkał przez ramię na zbliżającą się w tumanach piachu wiklinową budę. Nagle potwór zatrzymał się, podskoczył jeszcze raz i zamarł w bezruchu. Dobry potwór, dobry, wyszeptał Bolek. Bądź grzeczny, wiklinowy potworze. W odpowiedzi rozległo się rozpaczliwe skomlenie. Strach minął, a tajemniczy kosz nie wydawał się już tak groźny. Potwór żalił się na swój los. Trzeba mu pomóc, zdecydował Lolek. Najwyraźniej czuje się nieszczęśliwy. Każdy potwór jest nieszczęśliwy, bo wszyscy się go boją, dodał niepewnie Piotruś. A jak się boją, to nie chcą się zaprzyjaźnić, a jak nie chcą się zaprzyjaźnić, to potwór ich zjada, zaśmiał się Lolek. Daj mu spokój, poprosił starszy brat. To ja spróbuję pogadać z tym potworem. Bolek ukucnął obok kosza i zastukał palcem w budę. W odpowiedzi rozległo się drapanie. Chłopiec złapał ostrożnie wiklinową rączkę i pociągnął lekko kosz. Uuu, coś zawyło w środku. Au! Dłużej tego nie wytrzymam. Musimy potwora przewrócić na plecy, oznajmił Bolek i jednym szarpnięciem odsłonił zawartość kosza. W środku siedział pies. Był tak zapiaszczony, że trudno było rozpoznać jego rasę. Drobinki piasku wszczepiły się w sierść, a w ciemnych oczach kryło się przerażenie. Piaskowy piesek, wyszeptał z podziwem Piotruś. Dopiero teraz spostrzegli, że ma obrożę, a smycz zaplątała się między prętami wikliny. Ktoś oderwał fragment kosza i wystające ostre patyki przytrzymywały smycz, zastawiając pułapkę. Pewnie ktoś go szuka, zgadywał Lolek. Spróbujmy odnaleźć właściciela wiklinowego potwora, postanowił Bolek. Pies patrzył to w jedną, to w drugą stronę, jakby śledził toczącą się rozmowę.
Pewnie znudziło ci się to latanie po plaży w koszu, zaśmiał się Lolek. Hej, piaskowy piesku, pobawimy się? Odwiązał jednym ruchem smycz i uwolnił kudłacza. Przy wydmach leżał porzucony przez morze konar, wyglądający z daleka jak laska czarodzieja. Zakrzywiony na końcu, ale wygładzony przez wodę, doskonale nadawał się do zabawy. Lolek podniósł go, zważył w ręku i z rozmachem rzucił przed siebie. Kij poleciał ze świstem, aż wreszcie wylądował kilkadziesiąt metrów dalej. Pies nie czekał na komendę, tylko rzucił się biegiem w stronę zdobyczy. Nagle stanął jak wryty w miejscu. Z lasu wyłoniła się drobna postać w wielkim kapeluszu w grochy. Maurycy, tu jesteś! Rozległ się radosny okrzyk i pies w jednej chwili porzucił zabawę, pędząc z głośnym szczekaniem w stronę swojej pani. No i po przygodzie, westchnął Lolek. A tak to może mielibyśmy psa, prawda, Bolku? Przecież był czyjś, braciszku, zauważył Bolek. Czy to na pewno był pies? Spytał drżącym głosem Piotruś, bo wyglądał trochę dziwnie, zupełnie jak... Potwór! Krzyknęli zgodnie Bolek i Lolek i wybuchnęli głośnym śmiechem.